Witajcie w szesnastym odcinku naszej serii Szalunkowe Sekrety. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej belce prostującej, kluczowemu elementowi szalunków fundamentowych i ściennych. Belka prostująca to niezbędny element wykorzystywany w budownictwie do utrzymania szalunków w odpowiedniej pozycji. Jest dostępna w różnych długościach, takich jak sto dwadzieścia centymetrów, sto pięćdziesiąt centymetrów, dwieście pięćdziesiąt centymetrów czy trzysta centymetrów, aby dopasować się do różnorodnych projektów. Głównym zadaniem belki prostującej jest zapewnienie idealnie pionowej i prostej powierzchni szalunków. Montuje się ją za pomocą specjalnych napinaczy belki oraz nakrętek centrujących, o których dowiesz się więcej z odcinka czternastego, co gwarantuje stabilność i precyzję konstrukcji. Zamontować belkę prostującą możesz za pomocą napinaczy, o których wspominałem w odcinku trzynastym, i nakrętek centrujących jest kluczowe, by zapewnić równomiernego nacisku i uniknięcia skręcania lub deformacji szalunków. Użycie belki prostującej nie tylko ułatwia pracę, ale także zwiększa bezpieczeństwo na placu budowy. Pamiętajcie, aby zawsze dostosowywać długość belki do wymiarów waszych szalunków oraz regularnie kontrolować ich ustawienie. Jak widać, belka prostująca to prosty, ale niezwykle ważny element w szalunkach. To kolejny szalunkowy sekret, który pomaga w tworzeniu trwałych i bezpiecznych konstrukcji. Do zobaczenia na następnej budowie.